Cześć, witam was Skyloo i witam was w odcinku zatytułowanym Minecraft Świątynie. Dzisiaj dowiecie się, jak znaleźć takie świątynie i jak nie wpaść w sidła pułapek, które się tam znajdują. A więc zapraszam was do oglądania. A więc zaczynamy. Mamy, jest, budzimy się w dżungli i idziemy wzdłuż pustyni w prawo. Po jakimś czasie pokaże nam się świątynia pustynna oraz, i tutaj e, taki mały dodatek, e, pustynna wiocha. Później też to sobie zobaczymy, więc okej. Ciągle idziemy, nie zrażamy się, że tutaj jest sam piach, sam piach. Idziemy dalej. Przepraszam was za generację moich czanków, ale no cóż. Jeszcze trochę. O, jest. I mamy oto świątynię. Link do... Znaczy seed znajdziecie u mnie w komentarzu, więc możecie sobie ten, możecie sobie zobaczyć. Ok, jesteśmy w środku. Mamy tutaj żółte, e, pomarańczowe e, wełny i w środku niebieska, ale tym później się zajmiemy. Najpierw chciałbym was, z wami przejść się po tym, e, po tej świątyni. Jak widzicie, jest w, nawet, nawet. Eee, dobra. Tylko gdzie tu było wejście? Gdzieś tu było wejście do wieży. O, tutaj jest wejście do wieży. Wchodzimy sobie. Mamy tutaj pierwszą wieżyczkę. Ma, tam mamy drugą. I poza tym chyba nic nie ma. Dobra, zajmiemy się teraz e, tym naszym e, sednem. A więc tak, niszczymy po prostu to, to. Powstaje nam taki kwadrat, znaczy taki, e, taka studzienka trzy na trzy. I jak się tam dostać? Nie będziemy tam e, schodzić e, po prostu skacząc, ponieważ czeka tam na nas niespodzianka, więc po prostu zrobimy sobie z tego schodki. Okej. Można też inaczej, wylewając wodę, ale po prostu nie chce mi się tak, bo ja wolę akurat takie, takie schodzenie, więc zejdziemy sobie tak. Jeżeli ktoś chce, oczywiście może inaczej. Okay.
W sumie zrobimy jeszcze tu, tu. Żeby później jakoś wrócić. Okej. A więc musimy omijać te, te i po prostu bierzemy wszystko, co tu mamy. Możemy tutaj też znaleźć szmaragd, który, ten, który też został dodany w wersji jeden trzy jeden i handlować nim, e, z N P C-tami. Jak widać, e, dostaliśmy trzydzieści osiem, e, zgniłych mięs, szesnaście, e, kości oraz osiem, e, sztabek złota. No i trochę jeszcze pomarańczowych wełen i niebieską jedną wełnę. Em, tak. A więc powiem wam jeszcze, o co chodzi z tą, mm, tą płytką naciskową. Po prostu <laughs> to będzie taki, e, kończ-, kończący, albo nie, dobra. Po prostu zniszczymy ją i wam pokażę, co tam jest. Widzicie? Jest po prostu T N T. Jeżeli byśmy na tym stanęli, cało, całe te dolne, e, pomieszczenie poszłoby z dymem. Okej. A teraz jeszcze zwiedzimy sobie wiochę N P C-ta. N P C-tów. Mm, tak, tak. Okej. I tak właśnie oto zwiedziliśmy całą świątynię. Jeszcze nie wiem do czego, e, o co chodzi z tymi znakami, ale jeżeli się dowiem, to wam powiem. Okej. A więc tam mamy ś-, jeszcze wioskę. Pójdziemy sobie tam. Jak widać, w mm, generacji jeden trzy jeden, e, dodali taki bajer, że po prostu, e, gdy wioska generuje się na pustyni, ona sama dostosowuje się do terenu. Czyli jeżeli jesteśmy na pustyni, to mamy po prostu z, e, z piaskowca zrobione domki lub, e, z piasku też. Em, a gdy na, po-, na polanie albo na polu gdzieś tam, to po prostu mamy normalnie zwykłe z drewna. Pokażę wam też jeden bajer, który doszedł w jeden trzy jeden, czyli handel z wieśniakami. To jest szmaragd. Szmaragd możemy w, em, odkopać tylko w, mm, w terenach górzystych na, od poziomu dwudziestego do bodajże czterdziestego. I tak możemy handlować sobie z nimi książkami, nie wiem, armorem jakimś czy coś. Zaraz zobaczymy tutaj na przykład do tego gościa. Tutaj wełnę możemy sobie zamienić. Tutaj możemy glowstone'a.
Em, co ciekawe też, że gdy ma, e, wymienimy się już z tym em-, osadnikiem za jakieś, em, rzeczy, na przykład za, nie wiem, jeżeli damy mu szmaragd za te buty, to po prostu później odblokowuje się nam następne, następne, e, rzeczy. To może wam zademonstruję to. Okej, em, teraz znajdziemy sobie szmaragd. Tylko nie wiem, gdzie to było. Dobra, zrobimy sobie tu. Okej. Okej, i więc mamy ten. Tylko nie pamiętam, jak się to robiło. Hmm. O, i teraz dostaniemy sobie buciki. Później możemy sobie chyba odblokować. A nie, jednak nie. Kurczę, nie pamiętam. Ale jeżeli, e, odkryję to, jak to jest, to od razu wam powiem, dam znać. Tak, a więc jeszcze zobaczymy, co jest w kuźni. Najważniejsze. W skrzynce co jest. Bo jeszcze nie sprawdzałem, powiem wam szczerze. Wow! No tego bym się nie spodziewał. Naprawdę. Wow, naprawdę. Cztery sadzonki, dwie żelazne napie-, dwa żelazne napierśniki i dziewięć diamentów. Dziewięć diamentów, to, to już jest, jest się ustawionym do końca, no. <laughs> Na trzy kilofy diamentowe wystarczy. No. Po-, a teraz powiedzcie mi, że ten, ta mapa jest do dupy. Tak, a więc to chyba wszystko, co chciałbym dzisiaj wam pokazać. Mam nadzieję, że się ten, y, seed podobał. Jeżeli tak, proszę was o łapki. E, w-, zapraszam was też na mój kanał. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.